Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i dzisiaj Starter Pack Champions League Match Attack.
Arek. Topps.
Tak, Topps Champions League.
Naklejki. <laughs> Tak, dzisiaj zaczynamy kolekcję naklejkową, topsową, także mamy album, starter pack z albumem właśnie i będziemy zaczynać tą kolekcję.
No.
Mamy nadzieję, że będziecie nas oglądać, bo lubimy naklejki, także taki zestaw startowy kosztuje tak, a w środku mamy
No. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwie saszetki, jeden album i jeden live ten sticker album.
tak, no to dobra, no to zaczynamy, zobaczymy co tam.
Tak te naklejki wyglądają.
Oli zaraz pokażę wszystko.
I takie też.
I takie też tak.
O!
Tak, i o, tu są saszetki. Hopsa. Tak wyglądają saszetki.
O, to są te dwa albumy.
O.
I tu live stickers pisze.
Tak, jeden jest do... No.
So, o. Jeden, ile tu ich jest? sto cztery.
Tak, one będą się ukazywać tak jak w tamtym roku pewnie co jakiś czas. Także daj go na bok, Oli.
To, to, to jest ten album.
I teraz mamy właśnie album i uwaga, startujemy. Pierwsza strona tu jest spis treści, są trzy naklejki takie.
Takie paralel naklejki będą też.
Tak, jakie są paralel, czy paralel ultra rare sticka. Wymyślają, wymyślają.
Tu jest jeden, dwa, trzy numery.
<laughs> Tutaj mamy Team of Seasons, czyli
Chyba... Aha, takie...
mm.
I ja już trafiłem taką jedną naklejkę, bo sobie kupiłem saszetkę i piątka była na przykład jakiś zawodnik z Liverpoolu.
Aha, no to jest właśnie Team of Season, czyli z tamtego sezonu pewnie. Tutaj jest Stand Out Performance, czyli
Chyba stadion.
czyli nie, tak Herausgehende Leistung, czyli ci, co dali takie, mieli taką dobrą grę w tamtym sezonie chyba.
Kobiety, bo tu pisze women's.
A Woman, no właśnie, to też Woman. No to będziemy wszystko wiedzieć tak. <laughs>
Tutaj Milan.
Pierwszy klub, mamy właśnie A C Milan, czyli mamy tak właśnie ta strona się prezentuje. Są koszulki pokazane, jest stadion z już yy, zdjęcie, a nie naklejka jak kiedyś była. Tutaj na dole mamy Double Impact, taka para, to jest naklejkowa para, Rafael na przykład Leao i Brahim Diaz i tu są napisane ich jakieś procenty, ile sezon, sezonów, ile meczy, ile bramek, także ile asyst i podania i procent, procentowo i także, także bardzo fajna sprawa.
Diaz. Ile podali podanie. Teraz Ajax.
Teraz mamy Ajax, nasz ulubiony Ajax, tutaj właśnie.
Te koszulki są fajne.
Tu jest o Antony i Kudus, no Anthony'ego już nie ma, także to jest trochę lipa, że Niektórzy jeszcze, niektórzy jeszcze są, cóż ich nie ma.
A tu nie piszą jacy zawodnicy.
No, tu piszą, tu są kraje, nie? Tu są.
To jest tylko bramkarz, bo te rękawiczki.
No, rękawice. No, także tak to. A jak teraz kolejnym klubem jest Atletico Madryt. I tu jeszcze pisze jaki trener, jest zdjęcie trenera.
Hmm.
Potem mamy Bayer Leverkusen. Już jest nowy trener, ten już jest nieaktualny, co jest na zdjęciu.
Seoane.
Teraz mamy Borussia Dortmund.
Tylko y, są kraje od kogo.
No. Potem mamy Celtic.
Potem Chelsea.
Chelsea. To tak alfabetycznie, alfabetycznie leci. Klub Brugge.
Klub
Eintracht Frankfurt.
<laughs> Oliver.
No. Te, Barcelona i gdzie jest nasz Robercik?
Barcelona.
Gdzie jest polska flaga? Tu jest polska flaga, czyli pokażemy z bliska, żeby Robert ma numer dwieście, także będziemy szukać Roberta.
dwieście numer ma.
osiemdziesiąt jeden kilo, metr osiemdziesiąt pięć.
Ja mam te koszulki,
Tak, Oli ma.
bo kupiłem sobie.
Kupił sobie Oli, tak. No i teraz lecimy dalej. Potem mamy Bayern Monachium. Po Barcelonie.
A po Bayernie Milan.
Tak, Inter Milan. Żeby tak dokład-, dokładnie to powiedzieć, nie?
Inter Milan. Po Porto.
F C Porto z Portugalii, tak. F C Salzburg z Austrii.
Salzburg.
Potem mamy Juve, gdzie jest Wojtek? Wojtek, Wojtek jest tu.
Wojtek tu, bo Polska i Milik.
Milika nie ma. To jest lipa właśnie, że Milika nie ma. No. Szkoda.
Aha, nie, to ten Szczęsny.
No, ale Milika nie ma właśnie jeszcze tu. Pewnie może być w Marsylii.
Liverpool.
Liverpool. Teraz mamy Manchester City. Gdzie jest Haaland? Haaland, Haaland.
Tu.
Tu jest Haaland numer trzysta trzydzieści. Tu będzie Haaland. Po fladze poznać, bo to nor-, norweska flaga.
I on jest z Norwegii.
Tak, teraz mamy Olympique Marsylia właśnie. Jest Milik.
No jest.
No i właśnie, tu jest Milik, czyli także lipa to jest trochę, bo zrobione jest, że jeszcze jest właśnie w Marsylii.
Przed zrobieniem tego albumu odeszli.
Tak. Hmm. Następnie Paris Saint-Germain.
Tu jest Messi, Neymar i Mbappé.
Mhm.
Tak myślę.
No masz rację, po flagach poznając.
Lips.
Lipsk. Niemiecka drużyna.
B.
Real Madrid. Tutaj jest, tu jest, a to jest jakaś też Next Gen naklejka.
No.
Zobaczymy, kto tam będzie Next Gen u nich. Sevilla F C.
Bardzo fajny album, podoba mi się. Szachtar Donieck. Szachtar Donieck właśnie, bo w Polsce gra, tak, jak pewnie wiecie, z powodu wojny.
O, Polska.
Szachtar gra swoje mecze na stadionie Legii Warszawa.
Adam Józef Suisus.
Józef, Józef Piłsudski stadion, no. Tak, tak się nazywa stadion. No i dobra, po Szachtarze mamy Sporting Lizbona.
Sporting. C P.
<laughs> Sport, nie, Sporting, no coś. Teraz mamy Tottenham.
Hurricane.
Hurricane.
Nie widać.
<laughs> I uwaga, uwaga, teraz co? Teraz jest Global Game, czyli zawodnicy z różnych krańców świata, bo to są zaznaczone kraje i będzie właśnie od kraju z jakiejś Afryki na przykład do tego jest, także
Tego. Tu są też namalowane na przykład Hradecki, Szoboszlai, Vlahović
no. No, tu na przykład Alvarez z Ajaxu jest. O, także no, zawodnicy jest taki różnych zakątków świata.
i Hakim.
Mhm. Teraz co my tu mamy? Best of the Best sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, czyli najlepsze, najlepsi sezonu poprzedniego.
Best.
No, także tu trzeba patrzeć, kto tu będzie. Most passes completed, czyli najwięcej pasów chyba Rodri. Najwięcej obronionych to jest Courtois, bram, chyba strzałów, czy jak to tam liczą. Top asystent to jest Bruno Fernandes. Tak, i tak to właśnie jest. Teraz dalej jest
Dalej. Best of the best.
mhm.
Tutaj Benzema, Sane, Junior.
Most shots ten, czyli Karim Benzema.
Nie ma Ajaxu, a nie jest Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski tu jest Most penalty scored, czyli najwięcej karnych.
I będzie chyba w Barcelonie.
Także.
Ja to naklejki już trafiłem, jak otworzyłem saszetkę.
<laughs> I teraz co tu będzie? All time records, czyli top goal scorer, to czyli najlepsi gole strzela, co strzelali.
Będą z pił... Tam będą gracze.
Ci, co najwięcej minut rozegrali tutaj w Lidze Mistrzów. Bo to chodzi o Ligę Mistrzów.
Ronaldo.
Top asystenci.
Ronaldo.
No, no, wszędzie Ronaldo. Dalej właśnie.
Dalej.
Jest co zbierać, jest tych, tych. Dream Team. Tu można sobie chyba nam samemu naklejać.
Tak, to jest bramkarz, obrońca.
Hmm, pomocnicy i także takie o.
To samo
Fajnie pomyśleli. Tu jest UEFA Legendy, tak.
legendy. Co będą takie legendy stare. To znaczy, no.
No, co za, kiedyś grali.
Na przykład Schmeichel.
Ma, masz rację, tak. Maldini tam jest.
No.
Tutaj mamy Top Superstars, czyli panie, tak.
Kobiety.
I co?
O, i tu jest ten update naklejki. Będą takie.
Tak, tutaj właśnie będą też update'owe naklejki już są pokazane.
dziewięć euro.
No, gdzieś dziewięć, dziesięć w sumie bez cen tam, także będziemy to patrzeć, o co tam się będzie pojawiać.
Tutaj właśnie ten, tutaj jak pisze właśnie, tu będą te update'y, pewnie już właśnie zrobią, że Milik będzie w tym, nie?
Update.
W Juve, Antony w Manchesterze, także o, tutaj też, także to dopiero wyjdzie.
Tu też. Tutaj też.
Wszystko, żeby tylko kupować. Tutaj jest, tutaj jest
Ko. I tu jest sześćset sześćdziesiąt jeden taki.
Man of the Match, młoda liga, ta Liga Mistrzów, czyli młodzieżowa. No. I koniec, tu jest właśnie jeszcze.
I dwie saszetki teraz.
Aha, tak, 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 o, wygląda album z tyłu, no to go damy na pierwszą stronę. I tak jak Oli mówi, dwie saszetki, no to, a w jednej saszetce dziesięć naklejek, czyli bardzo fajnie, i euro.
I za euro, że się opłaca.
Oli mówi i tak jest.
Bo w Katarze naklejki kosztują pięć naklejek za e euro chyba.
Mhm.
Czy osiemdziesiąt.
No, no to teraz mamy, uwaga, uwaga, pierwsza saszetka pada i co tam, o, co tam będzie?
Schlager, Lipsk, Kobieta, Schult, pięćset czterdzieści jeden, Sane, Sikan, to jest Next Gen Hudson Odoi, Wijnaldum Paryż, Fabinho, Dest i Rüdiger, to jest numer, o, to są te tutaj z przodu.
Pani z Wolfsburga, z Chelsea. Wow, i te takie złote, bardzo ładne. Mhm.
O, tu będą właśnie te takie.
Tak, Team of Season, czyli drużyna sezonu, o, no.
I Ajax Brobbey.
Wow, Brobbey, a to jest jaka ona, jaki on z rodzaju? Normalna? Nie. Tutaj jest z przodu coś, czy?
Taka złota.
To zobaczymy, jaka to jest kategoria. pięćdziesiąt sześć, a nie, to jest normalny numer. pięćdziesiąt sześć będzie tu.
Tu.
Aha, okej, myślałem, że to jakaś specjalna.
Teraz ty.
Oli mówi, teraz ja, no to dobra. To zobaczymy, co mi się trafi. Lautaro Martinez, Inter. Red Bull, Red Bull, Kon to jest Salzburg.
Kon.
Albo Lipsk właśnie, to nie widzę.
Salzburg.
Salzburg, dobrze mówię, dobrze. Yy, Eintracht Frankfurt, Touré, Sevilla, Rakitic, A C Milan, Origi,
De Bruyne City.
Kevin De Bruyne, proszę bardzo. Teraz mamy Leverkusen,
Aranguiz.
Milan, Paolo Maldini, właśnie to jest legenda, tak jak Oli mówi, pierwsza taka, na, o, ładnie się świeci, cyk, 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 superancko.
To jest legenda. Fajna.
Teraz mamy Vlahović, to jest ten z jakiego kraju, czyli z Serbii, czterysta osiemdziesiąt osiem.
Trzy złote? Trzy złote.
I jeszcze ostatnia złota, tak jak Oli mówi, trzecia złota z Kanady, ten, który tak dużo właśnie jeździ, na pewno o to chodzi.
Tak.
A ja miałem tylko dwie.
No Oli miał dwie, ja miałem trzy, ale najważniejsze, że mamy nowy starter pack, czyli nowe możliwość zbierania.
Tak.
Mamy jeszcze właśnie multipacka, czyli jutro będzie na, na filmie multipack. Zapraszamy jutro na multipacka. I to był właśnie unboxing starter packu z Toppsa.
Tak. Jeszcze będą holenderskie blisterki.
Tak, to za kilka dni.
A w grudniu coś nowego.
No. I to był właśnie starter pack z Champions League Topps sezon dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. My dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy, kłaniamy się nisko.
Tak. To znaczy nie w grudniu, to w zimie.
No, w zimie, w grudniu, po południu. To na razie, hej!